Dzisiaj kolejny odcinek na moim kanale. I to będzie reakcja łańcuchowa takich piłeczek właśnie. Nie wiem, czy to piłeczkami można nazwać, bo to są kulki bardziej. No to możemy, albo jeszcze wam wytłumaczę, jak to działa. Tutaj ta zielona kuleczka leci, leci, leci. Tutaj spada, tutaj tu spada na to. To wystrzeliwuje tą niebieską kulkę. Ta niebieska kulka robi pętlę, leci dalej, leci. No i koniec. Więc spróbujemy. Łoho! Jaki koks! Ledwo, wy to ledwo widzieliście. Ja wam pokażę teraz tą pętlę, jak ona będzie robiła, więc dobra, słuchajcie, wy już macie kamerę na pętli. Wow! Jak to kozacko wyszło! No dobra, słuchajcie, polecam to kupić sobie, bo jest tutaj dużo innych torów, które też można złożyć. Jest to dosyć trudne do złożenia, ale jak już to złożycie, to jest super zabawa, nie? Więc ja dzisiaj będę się z wami, znaczy dzisiaj jeszcze nagram chyba dwa filmy. Jak mi się uda złożyć jeszcze jedno Lego dzisiaj, to nagram dla was dwa filmy. A teraz będę się z wami żegnał, więc cześć, do usłyszenia, pa pa!